Siemano, z tej strony Filip, witam was w dzisiejszym Let's Playu. To będzie taki, powiedzmy, próbny początek serii. Ja sobie tu mam mój świetny napój i gram. Przygotowałem sobie wcześniej specjalnie świat. I powiem wam, robię taki mały eksperymencik. Mianowicie głos nagrywam na Frapsie, a dźwięk z gry na Audacity, bo znając moje uprzednie doświadczenia z różnymi grami na moim komputerku i z tym Minecraftem Alfą, który potrafi się czasami niemiło zdarzyć, wolę, żeby wywalić ten dźwięk z gry, niż żeby to miało się odbić na, powiedzmy, jakości mojego głosu i no, żebym potem nie musiał po prostu się męczyć jakoś strasznie długo z dopasowaniem tego. A tak sobie po prostu to wywalę i gitara. Nie. Wiecie co? Dzisiejszy. Ten odcinek sobie zrobimy taki. W sumie sam się zastanawiam. O, myślę, że zwyczajnie sobie będę chciał znaleźć teren, gdyż niestety mój czas dzisiaj jest troszeczkę ograniczony. Ze względu na to, że gdzieś jadę za, nie wiem, za 15 minut, więc możecie się poczuć, jakbym miał ten, jak się mówiło, a, no, ten, jest. No, klawisze trwałe. Limit czasowy, 15 minut, dokładnie. Chciałem tak zwięźle zacząć. Czemu gram na Alfie? Albo tak, albo mogę. Mój kanał. I tak, jak już mówiłem, dzisiaj sobie poszukamy jakiegoś fajnego miejsca na domek, nie wiem, ewentualnie jakąś jaskinkę, gdzie możemy się wkopać. Ewentualnie zaplanuję, nazwijmy to kontury domku. Jak na razie nie będę zbierał żadnych surowców, węgla, żelaza i innych pierdół, zwyczajnie chcę się po prostu przejść po świecie. Fogę chyba mam na maksa. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale trudno. Zdobędę sobie troszkę mięsa, bo potem może się przydać. Jak dobrze wiecie zresztą. No a krówki to skóra też się przyda. A, dobra, dobra, to fajnie. Aha, jeszcze jeden powód, jeszcze parę powodów podam może, dlaczego nie gram na najnowszej, a przynajmniej nie na nowszych wersjach Minecrafta, tylko na tej jednej ze starszych. Mianowicie, moim zdaniem, Może trochę narzekam, ale moim zdaniem ostatni update 1.7.2, tak 1.7.2, nie licząc serwer i nie licząc tego, że dodano nowe opcje serwerów i mam wrażenie, że jednak troszeczkę płynniej one chodzą, są ulepszone, to jest po prostu do dupy się po całej linii. A no, najbardziej nie wiem czemu, taka pierdoła, ale najbardziej mnie dotknęło to, że... Czy gram na Peaceful? Ech. Najbardziej mnie dotknęło to, że... Dotknęło, tak? Zniechęciło to, że stare dobre róże, które tutaj macie jako róże, zamienili na jakieś makowce. Ja nie wiem po co, ale no zamienili. I między innymi to jest taka zmiana, która mnie dość... No nie, no co, no, ale tak być nie może, no. I przerzuciłem się, stwierdziłem, że wolę grać na starej wersji, na której nie było nawet tych tam może dobrych rzeczy, jak nie wiem, usprawnień jakiś tam, że gra się nie bagowała co chwila i tak dalej, niż mam grać na czymś, co nijak nie przypomina tej starej, dobrej produkcji. A stamtąd przyszedłem, prawda? Tak. Tak? Tak. Co już w ogóle nie przypomina starej produkcji. W ogóle generator światów, nie wiem, czy to jest niezamierzony błąd, czy tak już będzie, ale jeśli tak będzie, to dziękuję bardzo. Zauważyliście, że pewnie w najnowszym update'cie dodano pełno kwiatków, prawda? Prawda? No właśnie. I to mnie boli, że te kwiatki są wszędzie. Odpalam świat, generuje mi się kwiatek, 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 kwiatek. Nowe drzewo, kwiatek, kwiatek, kwiatek. Wszędzie jakieś takie pierdoły, które zupełnie są niepotrzebne. No może pod względem estetycznym ładnie wyglądają i tak dalej, ale na co to komu? I wszędzie, to tu patrzcie, tutaj, tu jest kwiatek, tam jest kwiatek, coś tam w grupkach. Ale tam nie, tam przypieprzone wszędzie i se rośnie, no. Ech. Jak widzicie, zbieram na obecną chwilę materiały. No w sumie nie wiem, po co ja to robię, ale jak jest, to trzeba zbierać, nie? I już wystąpiły lagi, o których mówiłem. Wiem, że mógłbym zrobić miecz, ale zwyczajnie mi się nie chce. Chcę sobie znaleźć jakąś fajną... A może nie. O, nie. Za dużo gravla, a nie chce mi się go sprzedać. Chociaż wiecie co? Kurczę.
Tak nie... Ej, ogarnij się. Słyszę szkieleta. Nie żeby mi jakoś super przypadło do gustu, ale ta okolica wygląda No kurde. Wygląda całkiem... Czekajcie, fogę sobie zmienię. Wygląda całkiem... O. Nie, dobra, jednak. Wygląda całkiem fajnie. Jak widzicie, tam jakieś jeziorka, są takie pierdoły różne. No nie wiem, dobra, idźmy dalej. Niestety strasznie dużo gravelu. No, trudno. I z tego, co pewnie nie zauważyliście, bo ja nie patrzyłem zbytnio pod nogi na początku. No tak, spawnujemy się na piasku i tego spawnu szybko nie zmienimy. Chyba że zupdate'uję sobie do wersji tam 1.3.1 bety chyba? Albo 1.4, już nie pamiętam. No nic, jakoś to trzeba będzie ogarnąć. Bardzo możliwe, że w późniejszym etapie rozgrywki zrobię sobie tak jak stary dobry JJ. Ale nie wiem, to zobaczymy. W ogóle początkowy zamiar tej serii, pomysł na tą serię był taki, że nie wiem jakim cudem, ale udało mi się jakby uzyskać świeżego save'a JJ'a, że wiecie, to tam nie było nic zbudowane, tylko był ten save po prostu czysty, czysty świat. Nie pamiętam, jak ja to zrobiłem, po prostu odpaliłem jednego z save'ów na Alfie i był pusty. I początkowo chciałem na nim nagrywać, ale tak sobie mówię, kurczę, może tam jednak coś jest. Ściągnąłem na nowo save'a, spróbowałem coś z nim zrobić, tamten usunąłem i niestety nie udało mi się już go przywrócić. Więc stwierdziłem, że dobra, swój świat zrobię i będę grał. Będę zamulał. Wiecie co, chciałbym... Dalej. Mamy jeszcze trochę czasu, z tego co widzę. Nie tylko jeśli chodzi o czas taki do nagrywania, tylko czas na wędrówkę. Troszeczkę drewna też... O, muchomarek. Troszeczkę drewna też mam, więc nie powinno być problemu z szybkim wykopaniem jaskini. Dobra, tam jest jakiś cave. Wejdę na drzewo. No, tam jest woda. Tam jest woda. Sorry. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej. Jest dużo świnek, ale ja mam wrażenie wystarczająco mięska jak na razie. O, więc nie będzie mi zwyczajnie potrzebne jak na więcej. O! O! Kurde, wiecie co? Muszę sprawdzić jeszcze, co tam jest. Bo bardzo możliwe, że jeśli niedaleko gdzieś tu się osiedlę, to zwyczajnie będę miał bliski dostęp do jaskini. Ej, dobra, zostawiam to. Ale tego nie O nie, tego nie zostawię, tego nie zostawię. Nie, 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 nie. Tam jest glina. To wiem, gdzie się tymczasowo osiedlimy. Słońce już zachodzi, więc mam nadzieję, że zdążę sobie szybko tam ją wykopać. I takie w sumie pytanko myślę do was. O, a tu w ogóle jest ładnie całkiem. Ale nie, za dużo piasku. A, takie w sumie pytanko do was. Bo są dwie opcje, że to będzie taki zwyczajny gameplay, gdzie ja będę gadał i w sumie to wszystko. A jest jeszcze druga opcja, że to będzie gameplay, w którym, no w sumie też będę gadał, w którym będę wam jakby opowiadał nie tyle co o zmianach, które, no bo zmiany dobrze znacie, które znalazły się w grze, które zostały zmienione, co? Nieważne. Które mi się bardziej podobały, które mniej. Czy mówię, czy to będzie po prostu, że ja se gadam i se gadam i gitara. O. Dobra, ej, bo ja nie mam światła, a węgiel by się przydał trochę. Ach, dobra, czekajcie. Sobie zostawię taki mały ten. O, a zresztą widzę wszystko. Czy mam na brightness taki wysoki, czy... Nie, to jeszcze nie było brightnessu, no, czyli widzę wszystko. I słyszałem chyba zombie, ale nie jestem pewien. Dobra, zaczynamy craftować. I czy to była ta wersja? Tak, mamy chyba dwa sloty dodatkowe. Jak fajnie, dobra. Słyszę zombie albo jakąś głupią świnię. Pyk. Sobie zaraz skraftujemy kilof. Ja wiem, że wy możliwie za dużo nie widzicie, ale postaram się to potem jakoś tam rozjaśnić. Okej. Dobra, mamy pierwszy kill. Mamy pierwszy kilof. Teraz, który to jest dirt? To jest dirt, to jest kamień. I tam jest więcej żelaza, to bardzo fajnie. O.
Okej, już jestem w stanie sobie zrobić kilof drewniany. Tfu, kamienny. Tak najszybciej zrobię. O, gitara. I teraz, które to jest chyba. Tak. Sorry, ale ja też tutaj nie widzę dokładnie, więc dlatego się tak zastanawiam. I z tego, co wiecie pewnie, w tej wersji nie było jeszcze łóżek, więc w sumie nie wiem, po co tą wełnę zbierałem, ale będziemy musieli sobie zwyczajnie przeczekać. Ja sobie trochę kobla nakopię, bo kopel, tak. Bo kobel zawsze się przyda. Aha. Dobra, ale żeby tam pójść, to ja potrzebuję miecza. No tak nie wiem, bo w sumie jak zginę, to będzie trochę shame, że na pierwszym odcinku już zginąłem. Ale tu nic nie ma. Kto to projektował? Dobra. Tu się zaraz jeszcze zabuduję, żeby jakieś gówno mi się nie zespawnowało. Czekajcie, tu mam crafting, tu mam wyjście, czyli... Tu, okej. No to pokopiemy sobie w drugą stronę, teraz trochę drewnianym, bo trzeba go zużyć. O, idealnie. To to, czego potrzebowałem. Węgiel. Tylko jeden? Nie. I dobrze. A, co tu znowu się stało się? Lol. Jakiś tunel dziwny. No, ale sobie akurat wystarczająco mam patyczków. To sobie zrobię od razu. A, świetnie. Dobra, ale co? Jestem bardzo ciekawy, co tam jest. I tu nic nie ma. No, jak fajnie. I od razu wam mówię, nie, tu nie było rud innych, bo ja to generowałem... Bo ja to generowałem na tej wersji. Więc... Nie wiem, bo albo to są bugi, albo tak miało być. Ja aż tak się nie znam na tych starych generatorach, więc wam nie powiem. Ale widzę, że taka większa troszeczkę ruda węgla, no to się węgiel przyda. I nie jestem pewien, czy już nie ma dnia. Chyba nie, ale no dobra, to zaraz sprawdzimy. I jeśli będzie, to sobie na lądzie ładnie zakończymy. A jeśli będzie jeszcze cały czas noc, no to też zakończymy, bo będę zaraz musiał niestety spadać. Dobra, akurat się kilof skończył. Gimme.
Okej, okej. Tutaj do góry troszeczkę, żebym mógł podskoczyć. Au. Żebym... O, okej. Czekajcie, zaraz sobie sprawdzę. Tylko muszę mieć dirt przygotowany. Na zalepienie. Nie, jest jeszcze <laughs> środek nocy. To sobie mięsko przepalę. To jest dobry pomysł. Tak klimatycznie zakończę, przepalając sobie mięsiwo. Jaka ładna nazwa. Mięsiwo sobie tak dokładnie przepalę. Sobie tak zaznaczę, ok. I wiecie co? I myślę, że to by było na tyle na dzisiaj. Tylko sobie jeszcze tutaj pozamykam ładnie. Jeśli macie ewentualnie jakieś pomysły, o czym mógłby... Albo dobra, nieważne. Sam sobie coś wymyślę. <laughs> O, mięsiwo się przepaliło. Bardzo ładnie. Więc ja dokończę potem jeszcze przepalać. A teraz się pożegnamy. Wąchając, sztachając się tym jakże zaiste pięknie pachnącym, przepalonym, pikselowym mięsem. Więc siemanko i pozdrawiam. A właśnie, jeszcze tak dodam szybciutko. Lajkujcie fanpage'a na Facebooku, bo tam są czasami informacje jakieś takie fajne. I potem jeszcze może będzie grupa na Steamie, ale to potem. No, więc siemanko. Pa, pa.